Siemanko, cześć, z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
Siema.
Kolejny odcinek rozmowy o rynkach, tym razem 30 chyba już, wydaje mi się, ale nie chcę wprowadzić błąd, wydaje mi się, że 30. Zapraszamy do obserwowania nas na naszych social media, na naszych TikTokach, Instagramach, Twitterach, YouTubach przede wszystkim. A teraz przechodzimy sobie już do wykresów. I zaczniemy sobie standardowo od Bitcoina, który pofatygował się na 111 800 z górnej ceny, która jeszcze w 13 sierpnia wynosiła nasza ATH, czyli tam 124 z kawałkiem. No i skorekciliśmy, zeszliśmy sobie do tego poziomu, o którym przed chwilą wspomniałem, czyli 111 800, czyli zeszliśmy pi razy oko niecałe 10%. <clears throat> A aktualnie zostaliśmy sobie na tym poziomie i próbujemy coś wypracować. Póki co nie widać takiej silnej siły sprzedażowej ani zakupowej, po prostu cena stanęła na tym poziomie i zobaczymy, czy to będzie range cenowy, czy będzie dalej wypychanie w górę. Póki co nic ciekawego się nie dzieje. Jeśli chodzi o Ethereum, mamy podobną sytuację. Korekta. O! Tutaj akurat korekta jest w tym momencie dużo niższa niż na Bitcoinie, jeśli chodzi o procentowość. Więc to też całkiem dobra informacja dla Ethereum. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na daily. Na daily cały czas się wspinaliśmy. Tak naprawdę od początku tego wzrostu, czyli od gdzieś tam 1467 dolarów. No raczej nie było to łatwe do złapania i mało osób miało taką okazję. No to do tego poziomu, na którym jesteśmy, to jest 200%. Natomiast podobnie jak z Bitcoinem, gdzieś tam zatrzymaliśmy się na razie i trzeba będzie obserwować, co dalej. Oczywiście to, co opowiadam i zaraz Czarek będzie opowiadał, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to jest po prostu nasze prywatne zdanie. Idziemy dalej. Dominacja Bitcoina. No, dominacja Bitcoina ewidentnie, ewidentnie ucieka z siurka. Widać, że już czasy formacji siurka się skończyły, ale widać ewidentnie, jak zeszliśmy sobie z 60 prawie 6% dominacji Bitcoina do 58,22. No i zobaczymy, czy ta tendencja będzie dalej kontynuowana. Póki co jesteśmy na tym poziomie i nic więcej ciekawszego się tutaj nie dzieje. Takich coinów, które moglibyśmy Wam jeszcze pokazać, to może Hyperliquid. Jest to coin, który niedawno powstał, coin giełdy, która bardzo mocno, rzetelnie się rozwija. Mieliśmy o tym odcinek specjalny. Zapraszamy oczywiście do obejrzenia tego odcinka, który jest na naszym kanale. No i tutaj mieliśmy jeszcze w 27 sierpnia, czyli przedwczoraj, mieliśmy już prawie 51 dolarów. No i zeszliśmy z tego poziomu około niecałe 11% na 45,6 i też zobaczymy, jak się zachowa ta cena. Mamy piątek, więc może być ciekawie. Chyba wydaje mi się, że z tych wszystkich coinów, które chciałem powiedzieć, to jest wszystko jakby enough. I jakbyś, Czarku, mógł przejąć stery i teraz powiedzieć parę słów o rynkach tradycyjnych.
No to przełączymy się na SP500, bo tam się jak zwykle to będzie nasz benchmark. No i tak, daj na godzinówkę trochę mniejszy. I tak. W poniedziałek powiedziałem, możesz troszkę oddalić. Czekaj. I zaznacz tu, żeby było widać, najedź, żeby był poniedziałek. Czyli tak. No tak, żeby był poniedziałek. W lewo musisz przejść, żeby było wiadomo, gdzie się zaczął tydzień. Dobra, no i niech będzie mniej więcej tu.
No, jesteśmy 9 godzina, 25.
No i tak. W poniedziałek gadaliśmy, znaczy ja mówiłem, że spodziewamy się dobrego tygodnia. No i faktycznie po piątkowym wystrzale spodziewałem się kontynuacji i faktycznie nastała pomimo poniedziałkowych pewnych zawirowań, o których opowiem może jako pierwszy news. Ale tak, w poniedziałek trochę skorekciliśmy, no a wczoraj pobiliśmy nowe ATH i tak naprawdę rosnąc już od kwietnia na SP500 33%. Coś, co kiedyś zajmowało paręnaście lat, teraz zostało zrobione tak naprawdę w ile? Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, w niecałe 5 miesięcy. Możesz dać teraz na jakąś większą oś, na przykład na tygodniówkę. O, może dniówka dobrze wygląda, dniówka dobrze wygląda. I sprawdź tam od dołka, ile już było, czy dobrze mówię. No nawet jeszcze niżej trochę mogłeś. No i wtedy byłoby 33%. Także to się zgadza. No, także jest to niesamowite. Ale no jest jak jest, jest nieźle. No i wczoraj było kolejne ATH, zobaczymy, jak dzisiaj zamknie się tydzień, ale był to zdecydowanie pozytywny tydzień, pomimo zawirowań z poniedziałku i ze środy, o których opowiemy w newsach. No i tak naprawdę USD PLN możemy zobaczyć.
Czarek, zobacz, jak to na tygodniówce wygląda, jak tak spojrzysz latami w ogóle.
No. Indeksy only go up. Taka jest konstrukcja.
Dokładnie, cały czas w górę.
Byśmy tu nie ma, gdyby był Dow Jones, tutaj nie ma pełnej historii na TradingView, przynajmniej ja nie wiem, na którym tickerze by była, no ale gdybyśmy na 100 lat odsunęli, no to też by było widać jeszcze lepiej.
Ale zobaczcie w ogóle, jaki tu się pion robi. Od tak 2020 to już jest totalnie.
No widać. Trzeba pamiętać, że czy indeksy, czy akcje, czy krypto, czy cokolwiek innego, wszystko jest wyceniane do dolara, którego jest coraz więcej i którego podaż przyspiesza, także wszystkie instrumenty będą po prostu rosły. Pewnymi korektami, bo muszą być pewne korekty, ale no trzeba patrzeć, na co jest wyceniane. Gdybyśmy postawili ten sam wykres na przykład SP500 do złota, no to już nie wyglądałoby aż tak kolorowo. No a tu USD PLN to ile? 3,66, no tu się nic nie dzieje. Nie korekcimy, tylko konsolidujemy w pewnym range'u i też fajne ceny mi się podobają bardzo. Tanie dolary zawsze spoko.
No tak jak Trump wspomniał, dolar miał być tani i jak na razie to wszystko do tego prowadzi.
Znaczy no nie wspominał raczej nigdy o tym, ale nic takiego raczej nie mówił, ale no chodzi o to, że no będzie to korzystniejsze w wymianie handlowej, to tak można było sobie dopowiedzieć.
Wydaje mi się, że było jakieś spotkanie w ogóle, <clears throat> na którym rozmawiali o cenie dolara i tam chyba chodziło o osłabienie tej ceny. Ale mogę się mylić, może jakiś news czy coś, jakiś fake przeczytałem. Coś jeszcze tutaj obczajamy, czy idziemy dalej?
To CoinGecko możemy zobaczyć, co tam.
Dobra.
Chociaż tam nic raczej znowu, nic się nie wydarzyło w tym tygodniu ciekawego, ale to zaraz sobie potwierdzimy. No. No, ustaw pod względem menu, bo nie ustawiło się. O, Kronos. No, na Kronos mi się ostatnio coś wyskakiwało, coś się tam działo, no ale jako jedyne tak to 20% najlepsze coiny z top 100 to nie jest dużo. Solana trochę urosła.
Jeśli chodzi o Kronosa, to Kronos prawdopodobnie będzie skupowany przez firmę Trumpów.
No.
Coś tam ogłaszali i wydaje mi się, że to jest spowodowane właśnie, ten wzrost jest tym właśnie spowodowany.
No, Kronos pamiętam jeszcze z 2021 roku. To już jest dość stary coin. No ale dobrze, ma drugą swoją młodość. KuCoin 10%, AVAX też stary. O, AVAX też dobrze pamiętam. No, ale wejdźmy na takiego AVAXa. To na TH jeszcze na pewno nie zrobił. 22. No, tu jesteś. Tak jak takie Ethereum czy XRP, musisz max kliknąć. Max. No. Overview, tu masz cenę? Masz cenę, tak. No, także tak było. W 2022 był szczyt.
Czyli 120, tam jakoś 100, 125, 130 będzie na szczycie, mogę go złapać.
Wcześniej no, jeszcze musiałby zrobić 600%, żeby urosnąć prawie.
No to jeszcze długa droga.
Nie wydarzy. A kapitalizacja rynkowa? Bo ja w sumie nie znam jego tego, no, tokenomii. Więc może, no, do market capu brakuje 3x, no czyli jest tam jakaś inflacja.
Na tym tokenie, chociaż już nie pamiętam o nim, bo w 2022 już o nim zapomniałem. No, także nic, możemy zobaczyć, czy coś spadło. Dawaj na sam dół. Na pewno coś spadło, pytanie o ile. O, Bitcoin, zobaczcie jak nisko, prawie na samym dole. Zjedź na dół jeszcze. Jeszcze na dół. Jeszcze. O.
O, zobacz, Pepe nawet zleciał 1.6.
No, ale to tyle co nic. OKB.
OKB. OKB, pamiętam, że jak ostatnio coś nagrywaliśmy, to OKB się tak podnosiło bardzo.
Horus. Czasem daje. I z Kronosem pewnie będzie prędzej czy później podobnie.
Mhm. No tak. No dobrze, to tak to właśnie wygląda. O Pengu, czyli ten meme coin, o którym często Wam tam gdzieś wspominaliśmy w TradingView, też widzimy, że tutaj mamy lekką, leciutką korektę. Tak to wygląda. Chyba przejdziemy już do newsów, prawda?
Tak. Przechodząc do newsów, to tak. W poniedziałek lekko zatrzęsło rynkami, jako że prezydent Trump ogłosił próbę usunięcia z funkcji członkini Rady Gubernatorów Fed dr Lisa Cook i powołując się na tak zwany criminal referral, były to zarzuty związane z rzekomym fałszywym wskazaniem miejsca zamieszkania w sprawach hipotecznych. No czyli już widzimy, już samo to słychać, że to jest tak naciągane, jak tylko się da. No i Cook tu się nie poddała bez walki i oczywiście zgłosiła odwołanie, jako że prezydent według niej nie ma prawa jej odwołać i zresztą nigdy nie było takiej sytuacji, żeby prezydent odwołał członka Fedu. I tak, może teraz skupmy się, dlaczego to jest ważne. Rada Gubernatorów ma 7 miejsc i to prezydent nominuje członków, czyli nominuje, no ale o odwołaniu nigdy nic nie było. I tak, i są powoływani tych 7 członków, którzy decydują o wysokości stóp procentowych na 14-letnie kadencje. I występuje taka reguła, z angielskiego prawa to będzie can be removed only for cause, czyli muszą być wyraźne powody, żeby móc odwołać takiego gubernatora. No tutaj widzimy, że moim zdaniem, te argumenty Trumpa są mocno naciągane i one są tylko w celu, żeby przejąć większość, bo co warto zaznaczyć, z tych 7 gubernatorów, którzy obecnie mają swoje kadencje, 3 to są nominaci Trumpa. I oznacza to, że jeśli Cook zostanie usunięta i Trump wystawi swojego kandydata, na przykład Stefan Miran, który już nominował do jednego z wakujących miejsc, jego nominaci mogliby stworzyć większość w tym governmencie, co z kolei ułatwiłoby pchanie Fed ku polityce łagodniejszej, czyli cięcia stóp procentowych. Także to jest bardzo ważne, gdyż jak wiemy od początku swojej kadencji Trump mocno naciska na obcięcie stóp procentowych. No i jeśli miałby większość, no to wreszcie mogłoby to zostać przepchane. No z jakiegoś powodu Fed tego nie chce robić, także pytanie, czy to byłoby dobre. Na pewno to byłoby dobre dla rynków, bo to pchnęłoby dużo płynności I mielibyśmy tak naprawdę prawie że pewną pompę na wszystkim. Ale tak, przejdźmy może do wykresu SP500, wróćmy na którym byliśmy parę minut temu. I tak, te rzeczy 500, te rzeczy rozgrywały się wszystkie w nocy. W poniedziałku na wtorek bodajże? Tak, z poniedziałku na wtorek. Dobra, gdzie to jest? No, przybliż, przybliż. Zooma daj. I tak, i były takie spadki, tam było bodajże, nie musisz przejść dalej. O, tutaj. O, tu się działy, z poniedziałku bodajże zostało to ogłoszone około pierwszej, drugiej w nocy. No i tam była lekka korekta, później była szybko wyciągana, no bo jakby nie patrzeć, no może ingerencja prezydenta w Fed nie jest dobra, no ale gdyby to się udało, no to efekt byłby bardzo pozytywny. I to tak naprawdę wyznaczyło nam dołek na ten tydzień, no i później już było tylko, tylko lepiej. Także podsumowując, obecnie w Fed na 7 nominatów mamy 3 Trumpa. Jeśli udałoby mu się usunąć tą panią to i wepchnąć swojego kandydata, no to już byłoby 4 na 7, czyli byłaby większość. Dlatego jest to tak ważne. I dlatego on kombinuje, czy na wszystkie sposoby, według mnie póki co bardzo naciągane, ale kombinuje, żeby to się udało, żeby to przepchnąć po prostu. Drugim znaczącym wydarzeniem tego tygodnia miały miejsce wyniki Nvidia, które zostały opublikowane w środę w posesji amerykańskiej. Wyniki były lepsze niż oczekiwano. Także podsumowując, wyniki były bardzo dobre. Możesz odpalić Nvidia wykres. Co ciekawe, spółka, może być godzinówka, po ogłoszeniu wyników bezpośrednio wycena akcji spadła. Traderzy realizowali zyski i przez to poleciała, no ale szybko odrobiliśmy, jako że te wyniki naprawdę były bardzo dobre, to szybko wróciliśmy na najwyższe poziomy. Co warte zaznaczenia, na Nvidia trzeba patrzeć, gdyż jest to spółka o kapitalizacji już przekraczającej grubo ponad 4 tryliony, dlatego jest ona po prostu największą spółką świata i ma rekordową wagę w indeksie. Już w największym indeksie świata SP500 ma ona wagę 8% przez swoją ogromną kapitalizację. Dlatego wszystkie wahnięcia na Nvidii będą od razu rzutowały na większość indeksów, na których wiele osób ma otwarte pozycje, a nie na pojedynczych stokach. Także wyniki dobre. Cena skorekciła z powodu realizacji zysków przez wielu traderów, ale już szybko wróciła na swoje bardzo wysokie poziomy.
Słuchajcie, parę słów odnośnie krypto, co tam się dzieje na tym krypto. Rząd Stanów Zjednoczonych zrobił właśnie ogromny krok w stronę przyszłości finansów i przejrzystości danych. I o co nam chodzi? Oficjalne dane makroekonomiczne, czyli takie jak produkt krajowy brutto, wskaźniki zatrudnienia czy inflacja, będą publikowane bezpośrednio on-chain, czyli w sieci blockchain. Do tego celu wykorzystano dwie duże sieci, Oracle, czyli Chainlink oraz Pyth Network. Ogólnie Pyth Network to nie będę się nawet wypowiadał, bo za bardzo w ogóle nie ogarniam tego środowiska. Oracle spełnią rolę mostu między światem realnym a blockchainem, czyli przekazują dane. One później są wykorzystywane w smart kontraktach, czyli w tych transakcjach, które wykonujecie gdzieś tam na blockchainie, czy też aplikacjach DeFi. No i jak są projekty Web3, to one też stosują tą technologię. No i czemu to jest takie istotne? To jest istotne, bo do tej pory instytucje państwowe nie publikowały danych na blockchainie, tym bardziej w tradycyjnych raportach i bazach internetowych, a teraz będziesz miał to dostępne w sposób transparentny, niezmienialny i odporny na manipulacje, bo zapisane zostaną w technologii blockchain. Czyli to pewnie będą chcieli doprowadzić do tego, że jak coś zostanie wrzucone, to osoba nie będzie miała praktycznie możliwości tego zmodyfikować. Czyli po prostu pójdą dane, no to pójdą. I nikt tam nie będzie przy tym potem grzebał. No, przy danych makroekonomicznych to nie wiem, czy to jest tak istotne, bo jak ktoś będzie chciał coś zmanipulować, to po prostu te wartości zmienią przed, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie chcę też się wypowiadać, bo nie widziałem dokładnie, jak to technicznie będzie przebiegało. No i to wydarzenie pokazuje tak naprawdę, że blockchain przestaje być niszową technologią, a zaczyna być narzędziem wykorzystywanym przez największe instytucje świata. A Chainlink moim zdaniem jest trochę underrated, ponieważ jak się wejdzie na Chainlinka, no to on jest tutaj na 24 dolary, a miał możliwość być nawet na 53 na ATH. No i pytanie, czy będą go dalej tam boostować cenowo, czy on po prostu gdzieś tam na tych range'ach gdzieś tutaj będzie sobie na weekly podróżował. Ja jestem dobrego zdania. Dla mnie Chainlink w tym cyklu jest no, jednym z najfajniejszych motorów napędowych krypto. No i jestem ciekawy, czy on po prostu <clears throat> pójdzie dalej ze wzrostem cenowym, no bo to przyciągnie na pewno jeszcze więcej inwestorów, tak jak przy każdym aktywie. Natomiast dążę do tego, że technologicznie on jest cały czas niedoceniany i wydaje mi się, że przed nim jeszcze wielkie, wielkie rzeczy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o rynek finansowy, o nasz odcinek rozmowy o rynku. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Był ze mną Czarek.
Dziękuję.
I zapraszamy Was do obejrzenia tego odcinka, który pojawi się prawdopodobnie o godzinie 11:30. Zapraszamy również na nasze social media, takie jak TikTok, Instagram oraz Twitter. Tam także się udzielamy, więc nie czekajcie, tylko klikajcie follow i oglądajcie nas.